Chciałam pokazać, może mi się uda, jak papi się przemieszcza. To jest jego poruszanie się. Jedna łapka zupełnie podkulona, ta lewa zupełnie podkulona. No, lubi, jak ja mu ćwiczę łapki, to on sobie zajada zieleninę, liście. No nie widzę tak kroków do przodu. Może ktoś kto go nie widział dłużej, to zauważy jakąś poprawę. Nie wiem, ja tej poprawy już nie widzę, żeby cokolwiek szło do przodu. Tutaj dostałam zapytanie, jak papi teraz wygląda. Więc taki króciutki filmik. Chodź, chodź, Papulek, chodź, pokaż, pokaż jak chodzisz, pokaż. No idź, kochany, idź. Idź, kochany, idź. To jest poruszanie się papiego. On nie spadnie spokojnie, bo on widzi, że tam nie ma, że nie można dalej iść. Szura na tym lewym boku i lewy bok wygląda bardzo nieładnie. To jest tak wygląda. Tutaj jeszcze trochę ma wycięte też tej sierści, żeby po prostu mu się nie oblepiała ta sierść. Maść dostał. Dostał specjalny do kąpieli, też szampon dla królików oczywiście. I tak papulek wygląda. Ma uszki do góry, ma apetyt. No ale to, że on nie chodzi, to serce mi pęka. Nic na to nie mogę poradzić. Nic na to nie mogę poradzić. Pacjent jest taki cierpliwy. Cokolwiek mu tu robię przy nóżkach, to on sobie siedzi spokojnie. Zajada często. Ja tu mu ćwiczę nóżki, on sobie zajada.